Siema, witam Was z powrotem na kanale po tej prawie 4-miesięcznej przerwie. Dzisiaj Wam w końcu opowiem, co przez ten czas robiłem i dlaczego to tyle trwało. Jesteśmy pod moim domem, bo właśnie tutaj wybudowałem swój yard. W ogóle pomysł z tego yardu padł w kwietniu, więc dawno temu. Kiedy był ten idiotyczny zakaz wchodzenia do lasu i po paru tam gonitwach z policją i leśniczymi, kiedy drony nad nami latały i w ogóle stwierdziłem, że to nie ma sensu, więc zrobię sobie coś pod domem. A więc chwilę to zajęło, bo budowaliśmy to jakieś 115 dni. W ogóle zacznijmy od tego, że działkę wokół domu mam strasznie chujową. Ona się w ogóle praktycznie do niczego nie nadaje, żeby wybudować tutaj, więc dopiero jak był ten cały lockdown, stwierdziłem, że coś tu zrobię, bo wcześniej jak dla mnie to nie miało sensu i w ogóle to nie było żadnego potencjału. Ogólnie to na początku wpadłem na pomysł, żeby gdzieś tam w tamtej części zrobić sobie jakąś taką linię mini dirtów, takich po metr i do wklejania się i żadnych sztuczek i nic więcej. No ale w sumie to jest w przypadku mojej jazdy trochę bez sensu, bo ze mnie jest taki dirtowiec jak z koziej dupy trąbka, a poza tym na cholerę mi takie hopy, nie wiem, jakoś pewnie by mi się to znudziło po 2 tygodniach. No i wtedy Soczek, jak mu powiedziałem, jaką mam działkę, mam w sumie spad w tej części, tam jest płasko, to powiedział, że można zrobić step up, który będzie szedł w drugą stronę, tak jak i spad, czyli pod górę i wkopać kicker. No i zrealizowaliśmy ten pomysł. Ogólnie to jest to całkiem spory step up, nie jest ogromny, ale jest całkiem spory, bo jest 5 metrów przelotu, 2 metry przewyższenia, więc prędkość jest niemała. Speedbox ma 6,75 dokładnie wysokości i 50 stopni na zjeździe, bo tyle ma ten kicker, którego użyliśmy do zjazdu. Podczas budowy pojawiło się masa problemów, jak się domyślacie, bo trwało to <laughs> właśnie tyle. Zacznijmy od tego w ogóle, że to jest wszystko ręczna robota, łopatami wyrąbana ta cała dziura, która ma 13 metrów, 2,5 szerokości i 1,5 metra tutaj głębokości. Jest to w pełni wszystko ręczna robota, dlatego że wszędzie tu są rury, kable i inne, jeszcze więcej rur. I właśnie na przykład tutaj mamy rurę od nawodnienia ogródka, a tam jest rura od wody. I ten kicker nie został tutaj przyniesiony, tylko on został zbudowany w tych rurach i te rury przez niego biegną. Dlatego właśnie trzeba wszystko było zrobić łopatami, żeby nie rozjebać tych rur. Jedną zresztą rozjebałem sam, ale na szczęście tam najmniej istotną, bo tutaj idzie rynna i tam jest odwodnienie, które idzie tam do jakiś tam... Nieważne, no rozjebałem tą rurę łopatą. Tam jest rura od szamba, a tam jest prąd jeszcze w tamtej dziurze, który też odkryliśmy. No i ogólnie trzeba było tu ostrożnie się poruszać.
Z samym kopaniem było masę problemów, dlatego że ta ziemia może i zajebista do shape'owania i jest fajna, jak jest mokra, ale jak jest sucha, to jest taki kurwa beton, że legan, który jest wielki, jak brał zamach kilofem z całej siły, to się wbijał, nie wiem, z tyle. Miejscami nawet tyle. I stąd w ogóle nazwa tego miejsca powstała, no mianowicie ŁAGIER Yard. To były tutaj dwa dig jamy. Po tych dwóch dig jamach w ogóle nie było końca widać tego step-upa. Przychodziło tu masę ludzi, wiele znajomości nadszarpnąłem prośbami o pomoc przy tej hopie, ale w końcu jest gotowa. No nie jest gotowa, bo jeszcze ten lewy róg muszę dokleić, ale to naprawdę w porównaniu do tego, ile to było roboty, to jest nic. No i nie ma jeszcze wejścia na wieżę, wejście będzie po Joyu. Jak już o Joyu mowa, no to wrzucam ten film jeden dzień przed Joyem. Jak widzicie, mam na sobie nową koszulkę przypierdol, mamy 3 nowe wzory koszulek i jeżeli chcecie takie zdobyć albo kupić, no to zapraszam do naszego namiotu, podbijajcie i tam się wszystkiego dowiecie. Kicker, który został użyty na wybicie, to ma 2-3 wysokości, 60 stopni na wyjściu, czyli taka klasyka hopy kontestowej, 4 coś tam długości. Mam niestety tylko 5 metrów płaskiego, w związku z tym padła decyzja, żeby ta dziura ogólnie jest dosyć dużo głębsza niż tutaj to, co widać, bo cały najazd jest wyizolowany od podłoża. Te palety leżą na bruku. No i można fajnie było latać po deszczu. Mam nadzieję, że na zimę będę mógł tak też tego używać w zasadzie jak tylko odśnieżę najazd. No i żeby to zrobić, to będę musiał jeszcze zaizolować tą rurę od wody, która jest na zewnątrz, bo mi zamarznie tam woda i nie będę miał wody w domu. No i dlatego, że z tego powodu, że mam właśnie 5 metrów płaskiego, no to zjazd z takiej stromej wieży musi być idealny, bez żadnych, nie wiem, wyboi, jakichś wdupceń i innych takich rzeczy, musi być po prostu no perfekt. W związku z tym użyłem tutaj kickera przelotówki. On jest troszeczkę dłuższy niż tamten, wysokość jest, on jest chyba o 20 cm niższy, ma 50 stopni na wyjściu, więc jest płaski, to jest przelotówa. Przynajmniej według moich standardów. I tutaj ciekawostka, kicker został dołożony do wieży i odmierzona odległość od wieży za pomocą trygonometrii, a dokładnie tangensa chyba. Policzyliśmy, gdzie on ma dokładnie stać, żeby się kąt zgadzał. Żeby nie było żadnego wdupcenia tutaj na tym przejściu zjazdu z kickera. I to jest chyba jedyny raz, kiedy w życiu mi się przydała w realnym życiu trygonometria. Tam u góry jest dosyć strasznie, w ogóle to musieliśmy podwyższyć wieżę o 1,5 metra niż ją pierwotnie zrobiliśmy. Wieża jest całkiem spoko zrobiona. Robiliśmy ją pierwszy raz i też to trochę zeszło.
No bo raz, że na wysokości to nie jest tak łatwo przykręcać takie wielkie belki. I sama wieża nam naprawdę długo zeszła. Jeszcze w ogóle nie jest zrobiona, bo tam leży drewno, żeby zrobić te schodki. Schodki będą stamtąd szły do tego miejsca. Tu są dodatkowe dziury na ziemię, które sobie zrobiłem w kształt kratki. Stąd będą schodki normalnie. Na razie jest getto i wciągam rower na linię, wchodząc po drabinie i jest to chujowe, ale na razie nie mam czasu tego zrobić, zrobię to po joyu. Ogólnie hopa już jest przetestowana, ale skoczyłem ją tylko zaledwie 7 razy. Skończyłem ją dopiero parę dni temu i niestety na fulla obecnie nie działa, bo tu jest takie dojebanie na tym zjeździe, że no zjada po prostu fulla, ale może jeszcze jakoś to rozkminię, żeby to działało na fulla. Na razie to latam tylko na dirtówce. No i ogólnie spoko, nie ma żadnego wdupcenia, bo naprawdę przyłożyłem się do tego najazdu, żeby było jak najgładziej tutaj jak się da i zadziała za pierwszym razem, więc się cieszę. Jedyna rzecz, która jest trochę na odpierdol zrobiona, to dziury, pod które wkopywaliśmy belki od wieży, bo miał to być prostokąt 3 na 2,5 metra, a wyszedł z racji odmierzenia na odpierdol miejsc na dziury, wyszedł chujokąt. Jak widzicie. Tam jest kurwa jakieś, nie wiem, 2,49, tu jest 2,33, tam jest 2,8 coś, a tam jest 2,9. <laughs> Więc no, zajebiście. Ale niemniej jednak wieża jest prosta, stabilna bardzo i działa, więc poza tym, że wygląda to jak chujokąt właśnie, no to w sumie nic. No, sama wieża ma 5,2 i jest dobudówka do rozpędu dodatkowo 1,5 metra, dokładnie 1,55. Myślałem, że w ogóle przelecę to za pierwszym razem, a <laughs> na pierwszym razem leciałem na fullu i sklinowałem to zębatką. I się strasznie zdziwiłem. Dobra, zaraz będziemy tam wchodzić na górę i wam wszystko opowiem i sobie też trochę polatam. Jeszcze przejdę do lądowania. Nie jest gotowe, bo tutaj ten muszę poszerzyć, nie wiem, o metr, 70 cm ten lewy róg i już wtedy będzie zajebiście. Jeszcze kolejną rzecz, to muszę osłonić te okna, jakby ktoś zrobił łuk przy trui. Hopa miała być z zamysłu treningową. No i mamy fajne tutaj duże lądowanie, które będę musiał czymś wysypać docelowo, dlatego że teraz jest świeżo po ulewie, w ogóle zajebiście, że ta hopa działa świeżo po ulewie. Ale ta ziemia jak przyschnie, to jest taki beton, że ja pierdolę i fajnie, fajnie się tym szejpuje, bo tylko raz klepniesz i już masz kształt i może potem napierdalać 3 miesiące deszcz i to się nie rozpada. No ale do wydupcania się to tak średnio. Najprawdopodobniej tu polecam jakieś zrąbki albo kora. No poza kopaniem, samym problemem z kopaniem, no to były problemy z elektronarzędziami, rozpierdalały się wszystkie rzeczy po drodze. 3 wkrętarki, Jedna wyżynarka, jedna piła tarczowa, już tam masę innych fuck-upów, których nawet nie chcę sobie przypominać. Ogólnie mimo że drewno z odzysku, to wyszła mi hopa około 4 klocków mniej więcej. Jakbym zamawiał nowe drewno, to pewnie by prawie dycha wyszła, bo w tej wieży jest naprawdę w chuj drewna. Mimo że nie wygląda. No i w tym najeździe też. Ogólnie to pokażę wam niestety tylko zdjęcia z budowy, dlatego że miałem na dysku parę filmów i bardzo dużo timelapsów z budowy. Miałem też filmy, które chciałem wrzucić potem na YouTube'a, bo nagrywałem się jeszcze chwilę przez ten czas. No ale nie pamiętam, czy mi, czy Leganowi spadł ten dysk i nie ma tych filmów. I chuj. I bardzo cię, Patryk Kopko, przepraszam, nie mam twojego front flipa pierwszego, którego skleiłeś w maju. Może gdzieś tam mam jakiś klip z telefonu, ale niestety cały ten odcinek poszedł się jebać. Więc bardzo przepraszam. Tak, wiem, że da się odzyskać dane z takiego dysku, ale jest to strasznie drogie, bo ta usterka jest trochę poważniejsza niż to, że się ten czytnik zablokował tą płytę dysku, tylko właśnie się kurwa zjebała ta część, co czyta dyski i jeszcze nie wiem, zobaczę, może będę to odzyskiwał, może nie. Dobra, ja mam już założone ochraniacze, tak na razie idę po prostu do góry i sobie coś polatam. Jak widać, całkiem fajne widoki tutaj są. Mogę podglądać każdego sąsiada. Jest tu w chuj wysoko. No z racji tego brakującego z lewej strony rogu, no to skaczę trochę bardziej z prawej strony kickera. Dobra. Pierwszy lot dzisiaj pewnie sklinuję, bo ten najazd jest kurwa serio dosyć trudny. Sama hopa jest łatwa, ale najazd niekoniecznie.
Ja mówiłem clean. A dodam, że ta hopa ogólnie też powstawała tyle, dlatego że no ogólnie to pracuję codziennie poza weekendami. Powstawała weekendami, coś tam posypałem godzinę, dwie po pracy. Ale powstawała głównie dlatego tak długo, bo padało. Przecież od maja do lipca praktycznie kurwa padało z półtorej miesiąca łącznie. No i też przez to, że to tylko to budowałem i nic innego nie robiłem, nie jeździłem, byłem tylko raz w Kasinie na rowerze, gdzie było chujowo, to w sumie robię tylko to i jestem strasznie nierozjeżdżony, więc możliwe, że jak się rozjeżdżę, no to nie będę miał tych problemów z dolatywaniem tego. No myślę, że kwestia wyczucia najazdu i będzie działać. Nic. Gniotło mnie. Ogólnie to chyba mi dłuższą chwilę zajmie, zanim się przyzwyczaję do tego wgniecenia. Co?
Wola, nie? Tylko że wiesz, żeby nie z powodu
A to był pierwszy dobry lot. Kaps hamulca. Ogólnie to takie trochę proste sztuczki na razie idą, bo próbuję się wczuć w ten wjazd i dolatuję tak na skraj progu. Teraz już przestałem o niego haczyć. Chodzi mi po głowie trójka, ale brakuje mi do niej fuj prędkości, a poza tym strasznie dawno jej nie robiłem, zwłaszcza na sztywniaku. O, to jeszcze nie jest to. Dobra, to by było na razie na tyle, bo jestem zmęczony, mam jeszcze dużo do zrobienia przed Joyem. Także wpadajcie do nas na Joyo po koszulki, po wlepy. I to tyle na razie.